Trafiliśmy do cel ośmioosobowych wtedy no i zaczęło się internowanie. Dla mnie taką pierwszą ciekawostką było, że po 2 dniach się okazało, że 4 cele czy 5 cel dalej siedzi mój brat z Bydgoszczy, ponieważ Bydgoszcz była też internowana w Potulicach. Udało nam się dosyć szybko nawiązać kontakty pomiędzy celami poprzez tam wybicie dziur przy rurach kaloryferów i tą drogą zostały przekazane składy poszczególnych cel. No i tam właśnie <clears throat> ze zdziwieniem przeczytałem, znaczy może nie ze zdziwieniem, powiedziałem, że był działaczem <laughs> Solidarności, ale się okazało, że rodzinnie będziemy mogli spędzić święta, bo z bratem. Swoją drogą rzeczywiście udało się rodzinnie spędzić święta, ponieważ Klawisz w którymś momencie właśnie tego w Wigilię wywołał mnie z sali, z celi. Mówię, co to w Wigilię, jakieś przesłuchanie czy coś, to było trochę dziwne. No ale on właśnie zadał mi pytanie oficjalnym tonem, czy ten Musielak, który tam siedzi gdzieś jakiś to brat? Ja mówię, no tak, brat. Na pół godziny tam pójdziecie. <clears throat> No i zaprowadził mnie. Była to ewidentnie jego prywatna inicjatywa, nie, że się dowiedział i także mu podziękowałem. Zresztą to też było dosyć charakterystyczne, że spora część tych szeregowych funkcjonariuszy zachowywała się bardzo przyzwoicie i bardzo sympatycznie i właśnie <clears throat> po pierwszym momencie, kiedy się trochę bali, że rzucimy się im do gardeł z zębami i nożami, to się szybko zorientowali, że to jednak nie taka ekipa. W Toruniu właściwie nie było większych wpadek w działalności regionalnej. Mieliśmy sytuację dobrą w tym sensie, że mieliśmy lidera. Tolek Stawikowski był takim odnośnikiem i było wiadomo, że nie było, że było wiadomo, że kogo on namaści, kogo on przyklepie, to on będzie, to ta struktura będzie strukturą regionalną. No i tak to funkcjonowało, że była dosyć sprawna, po jakimś czasie ukształtowała się dosyć sprawna struktura podziemna. Mieliśmy kilka takich no, w miarę dobrze zorganizowanych siatek konspiracyjnych. Wpadek wiele nie było. Przyjęliśmy zasadę takiej kadencyjności, co spowodowało, że na przykład po Po tym, jak już tak się mocno wprowadziłem, to Janek Hanasz odszedł <laughs> z szefowania, ja zostałem szefem, to był 84 rok. I on się zajął telewizją, no to już telewizją i Radiem Solidarność, natomiast ja przez ponad rok kierowałem podziemiem. Po mnie został szefem, został Krzysiu Żabiński i potem właśnie rzeczona Hanka Karwowska. Takim ewenementem na przykład było to, że w Toruniu audycje radiowe nadawane były z balonów takich astronomicznych, ponieważ w Toruniu jest silny, silny Wydział Astronomii i UMK było bardzo mocno powiązane <laughs> z konspiracją. Duża ilość ludzi, pracowników była zaangażowana w działalność konspiracyjną. Także były skonstruowane były nadajniki, które potem nawet szły w Polskę. Natomiast no właśnie taką specyfiką było to, że wyjeżdżał za miasto samochód z balonami, do których był przyczepiony nadajnik. Balony zostały, te właśnie balony astronomiczne, te wodorem napełniane, były wysyłane w górę, no i wtedy dzięki temu zasięg był kilkadziesiąt kilometrów audycji radiowych.